Moi drodzy, dzisiaj powiem kilka słów o oprysku tej oto brzoskwini. Generalnie brzoskwinie są odporne na choroby, ale jest taka choroba, która spędza sen z powiek dla wielu sadowników, dla wielu ogrodników, również w uprawie amatorskiej. Dzisiaj będę pryskał, a jaka to choroba? Kędzierzawość liści brzoskwini, moi drodzy. Brzoskwini i nektaryn. Także jak macie u siebie brzoskwinie i nektaryny, to jest to jeden z tych niezbędnych oprysków, które musicie wykonać. E, teraz tak, jeżeli na jesieni opryskaliście miedzianem, tak, to na wiosnę, czyli teraz na przedwiośnie, właściwie dzisiaj jest pierwszy dzień wiosny, należy taki oprysk przeprowadzić trochę innym preparatem. Ja stosuję Syllit sześćdziesiąt pięć W P. Maseczki przeszkadzają, ale do oprysku będzie potrzebna. Za chwilę ją założę, więc moi drodzy, tak. E, bo bez tego oprysku, nie oszukujmy się, ale ta choroba kędzierzawości liści pojawi. Kto już miał ją, to wie, co to jest. Poskręcane czerwone tak liście, tak. E, z czasem całe drzewo praktycznie te liście zacznie tak mniej więcej czerwiec, lipiec tracić i po prostu ta, ta choroba może doprowadzić do w ogóle do uśmiercenia drzewa, tak? Potem trzeba już interwencyjnie pryskać, ale lepiej, jak to się mówi zawsze, prewencyjnie oprysk wykonać właśnie teraz. Można było wcześniej, ale w nocy były przymrozki, więc pamiętajcie, że oprysk wykonujemy, kiedy temperatura jest powyżej mniej więcej sześciu stopni Celsjusza, tak? Nie może być zimniej, także, a noce były bardzo mroźne, więc stąd to opóźnienie, bo tak normalnie taki oprysk można wykonać już w połowie marca, ale w tym, w tym, w tym roku jest trochę później, te dziesięć dni. Nie przeszkadza. Tego roku, tak, dobrze. Przechodzimy do oprysku. Jak powiedziałem, preparat nazywa się Syllit sześćdziesiąt pięć W P. Jaka proporcja? To bardzo ważne. dziesięć gram, moi drodzy, na dziesięć litrów, tak? Jak kupujecie takie saszetki dziesięciogramowe, najczęściej sprzedawane tak w sklepach, to po prostu na dziesięć litrów. Ten akurat opryskiwacz ma siedem litrów, jak widzicie, więc tutaj maksymalnie siedem gram. Oczywiście, jak zawsze powtarzam, to nie jest apteka, więc możecie po prostu mniej więcej trzymajcie się tych. Ja tu sobie nalałem tak mniej więcej trzy i pół litra, więc sypałem na oko oczywiście, no to wiadomo, tak, trzy gramy preparatu Syllit sześćdziesiąt pięć W P, czyli stężenie dziesięcioprocentowe do uprawy amatorskiej, tak, bo jak zobaczycie uprawy profesjonalne, tam podają w hektarach, nas to jakby nie dotyczy, amatorów, ogrodników. Dobra, i przechodzimy do, do oprysku tej brzoskwini. Także pamiętajcie, że dobrze jeszcze ktoś nie wykonał oprysku miedzianem na jesieni, to można wczesną wiosną też w marcu miedzianem, a teraz właśnie sylitem. Sylit jest oprysk, powiem szczerze, ważniejszy, bo on jest jednak mocniejszym preparatem. I do kiedy taki oprysk możecie robić? Do momentu, kiedy Jeszcze nie ma tych pąków, tak? Bo jak już pękną pąki, to już będzie za późno. Już ten grzyb wniknie i potem walka z nim będzie bardzo utrudniona. Także jest ostatni gwizdek na oprysk. Teraz tak, dzisiaj jest trochę wiatr, warunki są trochę niekorzystne. Jest słoneczko, no ale cóż, nie możemy czekać w nieskończoność, tak? Najlepsza, najlepszy, najlepsze warunki są, kiedy jest, nie ma słońca, jest mniej więcej pochmurny dzień, nie pada deszcz i jest temperatura dodatnia. Te wszystkie czynniki dosyć trudno, żeby się zgrały naraz, więc opryskujemy jak to jest dzisiaj, lepiej jak jest dzisiaj, tak, jest słoneczko niż deszcz. Nie zmyje nam tej, tego oprysku, a wielkich temperatur nie ma, więc myślę około sześciu siedmiu stopni teraz jest, więc zaczynamy oprysk. Teraz tak, jeżeli jest wiatr, tak jak dzisiaj trochę wieje, tak, dobrze jest ocenić, z której strony wieje wiatr. Jeżeli z tej strony wieje wiatr, to po prostu opryskujemy z tej strony. Oprysk musi być wykonany bardzo dokładnie, nie zostawiamy żadnych y, miejsc pustych, bo choroba naprawdę przeniknie i zaatakuje może nie całe drzewko, ale po co nam w ogóle mieć te objawy, tak? Więc pryskamy, moi drodzy. Mam drabinkę, uważajcie. Mam trochę te drzewko większe, więc maska na usta, okulary mam. Jak nie macie, nie nosicie okularów, to pamiętajcie o okularach. To się przydaje przy każdym oprysku, pamiętajcie o odzieży ochronnej i pryskamy sylitem. Dokładnie. Małe ciśnienie jakieś jest, ale o. O, i opryskujemy. Dokładnie gałęzie również. To wszystko musi ociekać tym preparatem. Pień jak najbardziej też. Tu wszędzie musi to być opryskane. Zobaczcie, wiatr jest w tamtą stronę. Także mi nie zagraża. O. Troszkę jest niskie ciśnienie w tym opryskiwaczu. Na pewno macie lepsze ode mnie opryskiwacze, więc u Was to będzie lepiej chodziło. Tak, teraz musimy drabinę przestawić. O. I opryskujemy. Śmiało. O, wchodzimy jak na wyżej. O. Tę gałązkę ja jeszcze, moi drodzy, będę chyba ciął. E, trochę jeszcze za wcześnie na przycinanie brzoskwini, to się robi w kwietniu. Takie cięcie jeszcze można wykonać. Trochę tu jest za gęsto, na pewno Wam pokażę na filmie, jak ja tą brzoskwinkę jeszcze uformuję. Ale oprysk już trzeba wykonać. Bardzo dokładnie. O, żeby ten grzyb nie przeniknął już do pąków tam. Bo potem, jak już wspomniałem, będzie za późno. Będzie, jak to się mówi, pozamiatane. O, bardzo dokładnie spryskujemy. Tu naprawdę nie ma, nie ma, jak to się mówi, lipy. Troszkę ten opryskiwacz jest po zimie przymarznięty chyba. O. I dokładnie spryskujemy też tutaj gałęzie. O.
Śmiało, o. To wszystko aż musi ociekać tym, tą cieczą. Gałęzie również, pień, również pod, pod pniem też tutaj z, opryskujemy, tak? Tu w tych dokładnie zakamarkach jest mnóstwo, mnóstwo tych grzy-, tej grzybni. Tego nie widać, ale to jest, uwierzcie mi. O, u nas są dwie brzoskwinie, więc ja tutaj robiłem tak trzy i pół mniej więcej litra tej, tej cieczy, wystarczy. Nie ma sensu robić więcej. Sylitem możecie również opryskać czereśnie, wiśnie przeciwko plamistości, ale to myślę, że jeszcze później trochę. O, mało, cie-, mało cieczy, więc małe podciśnienie się wytwarza. Jakby było więcej, to by było trochę większe. O, tak. Dokładnie spryskujemy. I cóż, moi drodzy, jeśli ten oprysk się jednak zauważycie, że kędzierzawka się pojawia, to koniecznie trzeba taki oprysk będzie powtórzyć jeszcze, tak? Ale musicie ocenić, jak to będzie wyglądało, tak? Bo jeśli się nie pojawi, to nie ma sensu tego jeszcze raz pryskać. Pamiętajcie o tym, że sylit ma okres karencji yy, siedemdziesiąt pięć dni, więc yy, taki oprysk nie można wykonać później niż mniej więcej na dwa miesiące przed zbiorami, tak dwa i pół miesiąca. Także to mniej więcej wychodzi koniec maja, nie później, bo akurat sylit na brzoskwini ma długi okres karencji. Także koniec maja to ostateczny termin oprysku w zwalczaniu właśnie tej bardzo podstępnej, ciężkiej choroby brzoskwini. To tyle, moi drodzy. Jeśli macie pytania o opryskach na kędzierzawość, zadawajcie je w komentarzach. Jak wiecie, odpowiadam na te pytania. Prędzej czy później odpowiadam. I cóż, dalsze opryski to będziemy nagrywać potem. Może zastosuję preparaty olejowe, jeszcze nie wiem, doczytuję. Prawdopodobnie tak, na pewno będzie relacja z oprysków preparatami olejowymi. Stosowane są przede wszystkim przeciwko mszycy, ogromne plagi ostatnio, więc warto e, miseczniki, tak, różne takie mm, też bakteryjne choroby i jakieś tam, prawda, drobnoustroje. To wszystko preparaty olejowe nam po prostu one się duszą, te, te szkodniki, tak? Ale jeszcze zobaczę, jak tam poczytam. Będzie, będzie relacja, jeżeli zdecyduję się, to będzie na pewno relacja. To wszystko, moi drodzy, chrońcie wasze brzoskwinie. Jeśli chcecie doczekać się pięknych e, owoców. Pamiętajcie o nawożeniu, teraz też jest połowa marca, więc trzeba nawozić i będą na pewno e, cięcie, jak powiedziałem, będzie w kwietniu, więc to wszystko kompleksowo Wam pokażę, jak taką brzoskwinię się nią opiekować. To cześć!